Drugi dzień pobytu na Dolnym Śląsku. Także lecimy na aquapark i na ćwiartki 3x4, żeby się kłócić o toaletę publiczną. Prywatną, publiczną toaletę, jak to Paździoch mówił. No i co? I pójdziemy sobie na starówkę. No niestety troszeczkę burdel, ale tak nas Legnica zmęczyła, że hej, urwanie filmu nawet to było takie, to było coś na takiej zasadzie wypicie dużej skrzynki, dużej ilości alkoholu, nie? I pójście spać. I to było takie urwanie filmu. Dobra. Widzimy się gdzieś tam. Pewnie na aqua już. Idziemy. Odczułam takie wrażenie, jakbym był w Warszawie.
Warszawy i tak Poznania jakby. Kurde, czuję tak kawałek Poznania jakby, nie wiem.
O.
Tak.
Lecimy te kulki zmoczyć.
A.
Chodźmy do sklepu.
Nie, będzie mniejszy. A ogólnie to co ty byś?
Jak? Ale o co ci chodzi? Ktoś chciał.
Bo ja na przykład wodę głównie. No dobra. Nie wiem, jak chcesz.
Tylko tak przez torowisko?
Bo tam były delikatesy przecież. Gdzie były te delikatesy?
Jesteśmy już po podbojach wodnych w aquaparku. Jak tam, Dawid?
Jak tam?
Polecasz?
Kurde, no ja polecam. Jeśli ktoś będzie we Wrocławiu, to...
No.
Najbardziej co to było?
No. No. Damian, polecasz?
Co?
No tak, no.
Co było? Co było, czekaj. Najbardziej to były dwie atrakcje, co nie?
O kurde, to zjeżdżalni.
Ta zjeżdżalnia i ten. I we trójkę jak się zjedzie pontonami.
No. Masakra. Z tej najszybszej tej zjeżdżalni to jak już wylądowałem, to mi z kąpielówek stringi zrobiło. To poczułem się jak kobieta, która no nosi stringi. <laughs> Tak mi wpięło. <laughs> Dobra, teraz idziemy zobaczyć kamienicę rodziny Kiepskich. Nie wierzę, jesteśmy ćwiartki 3x4. <laughs> Także zaliczyliśmy ćwiartki 3x4, a teraz lecimy na dużego schabowego.
No, drwal chyba?
Czy szef?
Jeszcze, o, szef, no. Drwal to inny.
No.
Ty.
Co?
Paździoch.
A, panie Mende.
O! Ej, w sumie ten. On pasuje tak do Paździocha trochę.
Kto?
O.
Damian? Paździoch? A jak to? Walduś?
No, ja jestem Walduś, a on jest Paździoch.
A ja jestem... A ja będę Ferdek. A Fornala nie ma, bo...
A Fornal to Boczek.
A Fornal to Boczek, no.
Ty, ale taka mała różnica, że oni to nagrywali ile z 20 lat temu, to, no bo to przecież no 47 odcinków tylko pierwszych przynajmniej.
No.
No tak, no.
Kiepskie życie, kiepskie sprawy, marne życie i zabawy.
Kiepskie sprawy, marne życie i zabawy. Co codzienne awantury.
Są codzienne awantury, nie ma nawet ostrej rury.
Ma dnia. A nie było dnia?
Ojciec...
Coś tam?
A to co?
Nie, bo...
Dobra. Ojciec biega na bosaka, jest zadyma i jest zraka, nic nikomu nie tłumaczy.
Na bosaka jest zadyma i jest strach. By spróbować żyć inaczej.
I tak da. Żyć inaczej. Pa, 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 pa. Dawid, gdzie ten schabowy?
Właśnie też go szukam, ale chyba zaraz będzie.
Ja chcę jeść. Ja chcę jeść, kurde, daj. Gdzie? Tu? Kotlet schabowy.
Polska kuchnia.
Dawid, my to jak zjemy, to pękniemy. O tak wygląda mój talerz. Tutaj Damian walczy z kotletem. A ty, Dawid?
No on się modli.
Modlę się.
Po obiedzie czas na deser. Chłopaki, jak wam to smakowało?
Ej, coś chyba zaczyna kropić albo mi się kurwa
Jak ci smakowało?
Ale to takie białe chmury to nie wiem.
zdaje. Gdzie?
Tam zdaje wam się. Jak ci smakowało? Jak żeś walczył z tym kotletem?
Kurde no.
Walczył.
Walczyłem, ale jeśli chodzi o cenę, to nie wiem, czy się opłacało. No, 27 zł. Za takiego coś.
No to się akurat opłacało.
No.
Myślałem, że kurde mol.
No.
No teraz jesteśmy w parku.
Dobra. Teraz lecimy. No w parku, ale to taki tam park. Dobra, idziemy na ten. Na rynek. Ogólnie na starówkę. A Damian ogląda. Co ty tam oglądasz, Damian?
Motory.
Motor Lublin z kimś tam gra.
Lublin.
Właśnie mijamy 13. posterunek. Popatrzcie, kurde, jakie ziomki.
Kurde, jakiego dużego kołacza się kupił gość.
A co, tą maskę?
Kołacza.
Kołacz?
Kołacz.
Ciastko?
Ty takie ciastko, wiesz.
A.
Taki duży, duży.
Oho. Jak się wam podoba?
A bardzo ładnie.
No dobrze. Mi też się bardzo podoba. Uważaj! <laughs>
Ty, a ty, ja myślałem, że to hulajnoga jedzie.
Oskarżony za swój udział w mirnych manifestacjach. Obecnie w więzieniach oskarżeni są ponad 600 ludzi.
Gdzie?
Chodźmy ciocię zobaczyć.
A to nie... Ciocia. Ciocia.
Ulala.
Nie, za zdjęcie trzeba było.
Tak.
A ty to...
Jak ci się ciocia spodobała?
Co? O!
Ale jak wam się ciocia spodobała?
No taka dziwna, blada taka.
No, a wujek to co? Też blady.
Wujek trochę strasznie wygląda.
Oj, no.
No.
Tak. Dobrze, wszystko jasne, moi drodzy. Za moment do tego przejdziemy, ale zanim to zrobimy, a nie martwcie się, włączyłem klimatyzację. Jest tak gorąco, tu będzie jeszcze goręcej. Lato, nie ma się co przejmować. Czy mógłbym pana poprosić, pana z tak bujną fryzurą jak moja na chwilkę? Do pomocy? Może pan zostawić spadochron? Nigdy więcej się panu nie przyda. Nie pada. To jest klima. To jest przejściowe, zaraz tego nie będzie, a pokaz będzie i będzie fajny. Jak się rozpada, to pana oczywiście
Się <laughs> przyczepiła, że za głośno grają.
No. Deszcz nas złapał, wrocławski deszcz. A my szukamy loda.
Ty, to niezły. Chodźmy się schować tam pod daszek.
Oj. Kitrajmy się pod dach, o kurwa.
Koniec, ty, patrz.
O. Kurde, szukamy tego loda i nie ma.
Ty, no to w żabce może.
Kurde, w każdym mieście normalnie lody z maszyny są.
No idziemy czy co?
Ale gdzie?
Tędy, tędy, chodźcie, kurde, tędy.
Dawid, jak się czujesz, że lodów jeszcze nie spotkaliśmy?
Dawid.
Zawsze zostaje Biedronka.
<laughs> No tak.
Dawid, no to dawaj już ten, idziemy w stronę Tak?
No przecież idziemy. No w stronę Biedronki teraz.
A.
W końcu po trudach mam tego loda.